Fragment dzisiejszej Ewangelii pochodzi z pierwszej części Ewangelii Janowej, nazywanej Księgą Znaków. Ewangelista Jan chętniej niż terminem cud posługuje się terminem znak. W ten sposób podkreśla, że wszystko to, co Jezus czyni, ma na celu ukazanie światu jego boskiej i mesjańskiej tożsamości, a także ukazanie dzieła, które przyszedł wypełnić, dzieła Ojca. W dzisiejszym fragmencie Ewangelii Jezus kieruje pewien wyrzut do szukających Go tłumów, że szukają Go nie dlatego, że widzieli znaki i pojęli przez te znaki, że On jest Mesjaszem, ale kierują się chęcią zysku, są interesowni, chcą jeść chleb do syta. Jezus tym samym wykazuje im, że nie pojęli, nie odczytali właściwie tego, co On uczynił i po co w ogóle rozmnożył chleb. Jezus nie przyszedł na ziemię, żeby pełnić działalność charytatywną, żeby karmić głodnych, uzdrawiać chorych. Jakkolwiek ewangeliści zaznaczają, że Jezus, dokonując tych cudownych uczynków, kieruje się również autentycznym boskim i ludzkim współczuciem, to jednak istotą tych działań jest co innego. Ich istotą jest ukazanie: patrzcie na mnie, ja jestem Mesjaszem i jeżeli we mnie będziecie wierzyć, to będziecie mieli życie wieczne. Jezus zaprasza nas poprzez to słowo do refleksji także nad naszym poszukiwaniem Jezusa. Czy idąc na modlitwę, czy idąc na Eucharystię, czy idąc na adorację, poszukuję tego, co Jezus przyszedł mi dać, czyli życia wiecznego, czy też może poszukuję mojego ziemskiego chleba i zabezpieczenia tylko moich doczesnych potrzeb i pragnień.